I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, to olidiaks, witam was na kolejnym odcinku z Farminga. Jest ze mną Tomek.
No Tomek jestem.
No tutaj jest nasze pola są, a, a, a on kosi sobie.
Widziałem.
Tutaj, tutaj sobie robi kontrakt. No pięknie. Zakręca.
No pięknie, pięknie.
No. Tutaj kosi pracownik. A ja chwytam za walkę. I kupiliśmy w ostatnim odcinku padok.
Duży.
Duży i teraz trzeba... Mogłem sobie wcześniej obsadzić trawę, zanim go tam postawiłem.
No w sumie.
No w sumie. <coughs> Jak coś to ja tutaj trawę po prostu posadzę. No bo na tym odcinku pola i tak już, no nie oszukujmy się, nic się nie skóra.
Ale krzywo pojechałem.
Tak, no to, to ta trawa sobie tutaj tak będzie rosła, to by to dla estetyki po prostu sadzę. Bo tam dalej sobie będziemy trawę zbierać. Tam dalej się posadzi trawnik, o.
A kosiarkę żeby jeszcze kupić.
No tak, no to jak się koniec sprzeda.
No.
Na razie to nie.
Na razie hajsu nie ma.
Nie, chociaż w sumie na kosiarkę może by się znalazł. Tylko najpierw konie bym kupił. Wiesz, bo ja tę kosiarkę to już bym od razu tą dużą chciał kupić, no nie?
To są jedną.
No.
No.
Do niej chyba coś tam można jeszcze podłączyć, no nie?
Chyba tak, nie wiem.
No. Ogólnie koniom to wchodzi trawa, czy tylko siano? Nie, siano, siano, siano.
Trawa chyba.
No dobra, no tam siano to się dało ogarnąć, tak. Tam przetrząsnąć i tak dalej. Tylko to chyba... Bo już tak kupowałbym od razu te docelowe maszyny, to... Tak, przetrząsanie. A nie, dobra, przetrząsanie to tanio. Zgrabiarka.
To tą weźmiemy, bo tańsza, a poza tym ta pasowa to takie... Średnio mi się chce w nią wierzyć.
Dobra, to był pas.
No i kosiarka trzysta tysięcy.
O,
No.
tak dużo.
No ale to samo jest, no tak. Czy wziąć sobie takie małe do ciągnika?
No. To nie chcę może. Na razie.
Czekaj, ja te... No to... Ej, to wziąć Ponsiga z modów czy Leli?
Poczekaj, to zobaczę.
W sumie te są trochę większe.
Wiem, ale nie ma, nie mogę, nie możesz podłączyć jedno po drugie, nie?
No ale to, ale to i tak jedna z tyłu, jedna z przodu.
Ale możesz gdzieś z tyłu możesz sobie wziąć.
No ale na pracowniku to nie pójdzie.
Nie. To źle.
Chociaż tak to jakby chciało od razu ten... W sumie dobra, może wezmę Ponsiga. Bo czasem jest tak, że się jedzie ten z kosiarkami z przodu i od razu z grabiarkę z tyłu, no nie?
No.
Żeby coś takiego zrobić. Bo... Ogólnie do trawy...
Patrz, jak mi źle idzie.
Wiesz co, a do trawy to i tak trzeba będzie kupić pole jakieś.
No.
No to to, to będzie za mało. No nie wiem, chyba trawa to w kostkach pójdzie.
No jak tam w tamtych paniach poszło, to też.
No bo też można po prostu luzem zbierać, tak?
No. Przyczep... Weź może przyczepą. Znaczy, a, a chyba, że masz ten...
Wiesz, bo tak to na... Yy, tak to kostki, nie, w sumie nie, w kostkach, bo mniej to miejsce zajmować będzie. Niż takiego sypane luzem. A stodołę chciałem sobie zostawić po prostu na słomę.
Aha. To kupujesz stodołę?
No wiesz, tak...
Czy jeszcze nie?
O, w sumie można kupić. Będzie. Dobra, to chyba najpierw stodołę kupię, a sprzęt do trawy.
To później, jak się sprzeda tam po
Te. Albo jak zostanie hajs, bo nie, chociaż tam jeszcze za misję coś tam dostanie się to.
dziesięć tysięcy.
No dziewięć, bo maszyny tysiąc czterysta.
A.
Te. No to tutaj pięknie trawnik będzie posadzony.
Jak zrobisz, będziesz potem wywieźć zboże później.
Tak, tak, tak.
Bo mi się nie chce.
A ty gdzie wysypujesz zboże? Do tamtych małych przyczepek.
No niestety.
Sejmana by można podstawić, ale on tutaj będzie potrzebny.
Nie, tym się da radę.
Dobra, to tak. Tu siewnik. Już może lecieć. To tym razem chyba rzepak. A jak ile ja tam mam owsa? Eee,
Weź, weź co zaznaczyć owiec może bardziej.
no dwadzieścia siedem tysięcy tylko to. To owies, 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 owies.
Jak tak stukasz tą, tą klawiaturą.
Te. Wiem, przydałoby się to zmienić. Mam taką upatrzoną.
Jak jaką?
Mechaniczną. Logitech G dziewięćset pięćdziesiąt.
Mhm.
Fajna klawka, tylko wtedy będzie jeszcze głośniejsza.
<laughs>
Bo teraz to słychać bardziej uderzenia o biurko, wiesz, mikrofon podskakuje.
Mhm.
A jak się dozbiera w końcu ten statyw, to tak nie będzie.
Ja ciekawe kiedy
Ramię. Jak ktoś przyjdzie, wrzuci donate'a.
dwie stówy.
No. jeden procent celu już jest.
Uch.
Wiesz, ja się jeszcze zastanawiałem nad koszyczkiem, ale to sześćset złotych to... Myślę, że samo ramię sobie poradzi. Bo ogólnie wiesz, ramię to i tak już zamortyzuje trochę tego, no nie?
No.
Bo koszyk to na gumkach to w ogóle już będzie. Jaj.
Zrób sobie z patyków.
Bez przesady. Hmm. Te. Szybko. Mana trzeba postawić. Te.
<clears throat> Te. To tutaj tak. Tutaj poleci ten mistrz.
Miszczunia.
No i wszystko będzie już nawiezione pięknie. No i ogólnie ten. Sprzedać sobie po trochę.
Możesz sprzedać.
Najwyżej będzie się sprzedawać sobie, jak będzie hajsu brakować.
No, na razie nie brakuje.
Nie, to, to...
Oczywiście konie są bardzo opłacalne.
No. No co tam, czterdzieści dwa tysiące płacisz, później masz czterysta tysięcy.
No.
A cena tego owsu to tak naprawdę i słomy, jakbyś chciał sprzedać oddzielnie, to nie jest aż tak dużo.
No.
No i tej tego siana, tak. Więc no już dziesięć minut nagrania.
Nie, dopiero?
No. Eee,
Prawie pół, prawie pół pola zrobiłem. No Jezu.
już pół pola, a w ogóle jak tam zadanie? trzydzieści trzy procent.
A nieźle. Ja pracownika sobie zatrudniłem.
Te. Ej, to gdzie postawić tą stodołę? C, który to tam skończył? Sprzątniesz ty, tego tam mana? Nie.
No. Sprzątnę, sprzątnę.
Dobra, to ja zawiozę mana. Się zaprowadzi do chatki. Ej, ale ta walka to był dobry w sumie wybór.
Mhm.
Jako ciągnik.
To ty sobie to nie kupiłeś?
Nie, bo ogólnie wody nie ma im jak dostarczyć.
A.
Bo widzisz tam ten znak wykrzyknik?
No.
To tam za dziesięć godzin się zbuduje rurociąg, bo wiesz, ja tam nie wożę wody, tylko wiesz, podchodzisz tak jak tutaj masz. Przy tych.
Pewien gdzieś godzin.
Kli- klikasz R i wiesz. Dobra, ale to, to skończy się sadzić i przewijamy czas, tak?
No.
To opryskać trzeba będzie.
Po prostu. Ej, gdzie, gdzie postawić stodołę?
Będzie przejazd. Podoba to może tutaj gdzieś obok tego padoka dużego. Właśnie nie.
A że, a że tam na końcu, tu.
No.
Że tu, no w sumie trawa posadzona. No to w sumie.
Już uciekam.
To silo.
O, już, już jednego, jednego konia masz.
Gdzie?
No nie widzisz?
A da się je w ogóle pomiędzy tymi. Da się konia pomiędzy zagrodami przeprowadzić?
Ej, spróbuj.
A.
Co da się?
Nie, on tutaj po prostu stoi, tak jakbyś go zostawił gdziekolwiek.
A. Ja mi się zablokował.
Co? A, tylko teraz trzeba wyczyścić. Czyli którym ty jeździłeś, czarnym, czy jakim?
Ten?
Jakim ty... A, tu jest brama, można otworzyć, tak? A, to, a, to nie trzeba przeskakiwać, a spoko. Wyczyściłeś tego konika, którym żeś jeździł?
Nie, bo nie wiem, który to.
Kolor się pytam.
Nie wiem właśnie, nie pamiętam.
Ten, Tornado. Czyli ten. Już Tornado. O, Twilight. O, jest stary też. Growy, ale co? <clears throat> No, to ten. To zmieniłem nazwę jednego konia, zgadnij którego.
Tornado?
No nie, nie, nie. Grovera, na Tomka. <clears throat> Będziesz kurde. Czekaj, co tam?
Weź koń Rafał.
<clears throat> Nie. Wolę nie mieć później burzy w komentarzach.
Co?
Wolę później nie być za to hejtowany i z...
To w ogóle wygląda. Ile masz wyświetleń pod tymi filmami?
Różnie. Zależy jak tytuł będzie clickbaitowy.
Mhm.
Kurde. Eee. Skasowałem właśnie pół farmy.
Tam, ja?
Ja. <clears throat> Najpierw worek żelazny przyhaczyłem, później nie, wy, nie wyhamowałem i w kombajn rąbłem.
Nice.
Nice. Trzeba to poustawiać i teraz... To ten, to nawożenie komu zostaje?
Nie wiem, biorę, wiem, że biorę ten kombajn i jadę.
No... Kosić.
Jadę kosić tam.
Dobra, to oprysk.
Tamten nie, tamten nie wyrabia.
No dobrze, dobrze, no dwa to szybciej będzie. Tak. <clears throat> Tylko...
Weź jeszcze, jeszcze trochę czasu może.
Po co?
Do tych koni. Wody.
Nie, to ja to opryskam i będzie przewinięte.
A.
No tutaj po prostu opryskiwacz puszczam. O, już zboże też tak trochę wyrosło.
No. Jadę sąsiadowi przez, przez ziem, ziemniory.
Które mogłeś też zbierać. Dobra, to gdzie, gdzie jest man? Ej, ty brałeś gdzieś mana?
Nie.
Co ja z nim zrobiłem?
Nie wiem.
A, no tak, tu go zostawiłem. Panie, co on robi? Yy, pół mapy dalej.
Nie wiem. Przecież ciągle koszę.
Koło pola dwadzieścia pięć go na pewno nie zostawiłem. Coś mi tu tak nie pasuje, to tak trochę. <clears throat> Dobra, to ja zacznę.
Czemu nie naprawiasz kombajnów?
Co?
Czemu nie naprawiasz kombajnów?
A to są do naprawienia?
No, ten, ten jest naprawiony, ale sporo.
Czekaj.
Ten jelonek.
Bo jeszcze nie jest mój.
On jest mój. To ja go nie będę naprawiał, po co?
Bo ma, masz coraz gorsze żniwa.
Co nie?
No. A w ogóle ten, ten ideal ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć godzin przerobionych.
Nie. To od headera zależy.
Tak.
Nie, też że wolniej. W ogóle to myjka by się tu przydała.
Nie wiem.
No. Tego mana to by można już umyć.
Widzisz, jak nie dbasz o sprzęty?
Spoko. Postawię ją tutaj koło mojego warsztatu.
czterdzieści pięć procent.
Koło warsztatu ją postawię. Może być?
Może być.
Kajesze. Tak.
Co ja zrobiłem? Zamiast C kliknąłem V. Co to, co to kosztowało sześć tysięcy?
Budowa myjki. No przecież dwa tysiące za wyrównanie terenu pod coś, co się stawia, no nie wiesz, na kółkach jeździ, nie?
No nie?
To jest takie irytujące.
Hmm. Zamiast dwóch, dwa i pół tysiąca, sześć i pół tysiąca.
Czterech. No ale pod...
sześć tysięcy było.
No ale co tu równać?
No nie wiem.
To dlatego chyba nie kupowałem tej myjki, tak szczerze.
Jezu! To ten kombajn tak dziwny. Ja nie lubię mieć z tyłu skręconych kół.
A jeździłeś kiedyś manem?
Manem? No.
Tym tutaj, bo on ma skręcaną tylną ośkę.
Ale ma też przednią. Przednią i tylną, to wiesz, to jest inaczej.
Ech.
W ogóle to... Tu jeszcze soi trochę zostało. Na przyczepce to wysypiemy. No i go słoma.
pięćdziesiąt cztery procent na, na dwa kombajny razy trzy.
A ile tam pracownik robi? <clears throat> No i góra jak znika. Ale ty, panie, bo już dwadzieścia jeden minut nagrania. To, to dziękujemy za oglądanie. Czy coś, co?
No dziękuję, dziękuję.
No to, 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 cześć.